Siema, siema widzowie, tu Bartosz z kanału Bartolini BomBom. Witam Was w następnym odcinku z Daily. Dzisiaj na prośbę o tego komentarza, tego użytkownika, Stefo. Tutaj teraz Wam się teraz wyświetli ten komentarz. Zrobię poradnik ze sterownika trudnego, czyli tego, poczekajcie, SRG 3000P w Warsaw Bus Driving, czyli w WBD. Zapraszam Was do oglądania. No to tak, dobra, na początku klikamy sobie tutaj sterownik jak zawsze. Wybieramy SRG 3000P trudny. Wyciągamy ten sterownik i tak, wpisujemy numer służbowy. Nie wiem, czy tak musi być, ale ja najczęściej patrzę na numer autobusu, czyli 1974 i tak go wpisuję. 1, 9, 7, 4. No, czyli po prostu wpisujemy tutaj tymi liczbami, dajemy tu po prawo, tak tutaj o Enter i nam się zalogowało. Teraz wchodzimy sobie i klikamy 4. I tutaj sobie wpisujemy linię, potem podajemy Enter i brygada. Jakbyśmy się pomylili, to klikamy C i w nas tu z powrotem teleportuje. Znowu klikamy, jak chcemy wpisać T, no Jezus, nie T, tylko 4. No i ja tutaj mam wpisane linię, no to sobie weźmiemy z 414, no to wpisujemy 4. O i właśnie tutaj zrobiłem pomyłkę, więc usuwamy. Klikamy sobie czwórkę znowu, 4, 1, 4. I brygada już może taka zostać, bo ona się nie usunie, że nic się nie stanie, jak taka będzie. I 414 Szczęśliwice. Jeżeli chcemy zmienić kierunek, to strzałkę, tutaj tą strzałkę do góry klikamy. Wtedy nam się zmienia na instalatorów. To z powrotem na Szczęśliwice wraca odjazd i tu nam pokazuje za ile minut. No to ustawmy sobie, powiedzmy, strzałka w prawo do przodu, strzałka w lewo do tyłu. Ustawmy sobie po prostu, nie wiem, 3 minuty. No i co? No i wtedy klikamy tutaj znowu ten Enter. No i już nam się tutaj załącza 414, odjazd za 3 minuty. O. A jeżeli chcielibyśmy to anulować, to po prostu klikamy C, C wymeldować, drugi raz C, Jezu Maria, C, wymeldować.
Jak to się, tak, C i C drugi raz klikamy. No i nas tu wymeldowywuje, no i bierzemy 4 i z powrotem tą linię wybieramy. Taki krótki trzy film dzisiaj, ale na waszą prośbę, także mam nadzieję, że wam się podobało, że wam pomogłem. No i co? Trzymajcie się, ja się z wami żegnam. Pa!